Witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś ponownie porozmawiam sobie o telewizorach. Tym razem przyjrzymy się serii OLED, dość specyficznemu modelowi. Porozmawiamy sobie mianowicie o telewizorze OLED 55CS6. Czym ten telewizor w ogóle jest? Pojawił on się dużo później niż linia na rok 2022. To tak naprawdę jest połączenie dwóch telewizorów, ale zacznijmy od początku. W 2022 roku telewizory LG OLED nosiły w nazwie oznaczenie 2, jak przykładowo OLED 55C22, był też 24, ale jeśli chodzi o serię, to mieliśmy A2, B2, C2, G2. Natomiast w roku 2021, jeśli pamiętacie, było to A1, B1, C1, G1. LG połączyło dwa telewizory w jedno. Wzięli jakby całą obudowę z serii C1 oraz matrycę, natomiast procesor i interfejs włożyli z modelu C2 i powstało takie oto combo, czyli 55C6LA. Telewizor ten dostępny jest również w wariantach 65 cali i 77 cali. Nie jest oferowany tak jak na przykład seria C, do którego porównujemy, w mniejszych rozmiarach. Jeśli chodzi teraz o różnice, to 55CS6 na pewno będzie miał ciemniejszą matrycę niż jego odpowiednik w serii C22, natomiast będzie lepszym telewizorem niż OLED C1 starszym, dlatego że będzie miał szybszy procesor. Więc mamy dość ciekawe rozwiązanie, ponieważ model CS jest tańszy. Jeżeli chcemy kupić z oficjalnego źródła, oficjalnego partnera, to taki telewizor można kupić za około 5000 zł, jeśli mowa o CS6. Natomiast model C22, przykładowo Neonet ma 5900 zł, bardziej znane sklepy jak Media Expert również 5900 zł. Oczywiście zdarzają się promocje, natomiast cena jest dość niższa. Jest to telewizor, na który moim zdaniem warto zwrócić uwagę. Na pewno lepszy niż C1, gorszy niż C2, coś pomiędzy, ale jeśli miałbym wybierać pomiędzy B2 a CS, zdecydowanie wybrałbym CS-a. Jeśli podobają Wam się takie filmy, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, komentujcie.
Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam. Hej!